A cześć, witajcie, z tej strony vistalover2012 i po prostu no i dzisiaj mamy takiego oto komputer. Dzisiaj będziemy go tylko omawiać. Dzisiaj będziemy go tylko omawiać. Będziemy go tylko omawiać, bo komputer to on jest trochę stary, bo on jest z 2001 roku, czy drugiego, trzeciego będzie, nie załóżmy, że trzeci. No i tutaj mamy stację dysków LG, to jest DVD. Tutaj mamy dyskietki, nie mam pojęcia jakiej marki. Tu dysk Seagate. Tu mamy kartę graficzną, nie wiadomo jakiej marki pewnie. I tutaj jest karta sieciowa D-Link. Płyta główna, nie wiem jakiej jest marki, chyba Intela, bo <clears throat> tu jest chyba bo tu jest napisane Intel, ale nie wiem, czy to jest od tego. A tak szczerze, to chyba to jest Intel albo Asus, nie wiem, nie mam pojęcia. Bo wcześniej to były inne bebechy w tym komputerze, tylko że się spalił, no i postanowiłem wymienić. Nie mam pojęcia jakiej jest marki. No i tutaj oczywiście jeszcze RAMu nie ma. No ale będziemy dokładać te części, potem głośniczek i takie tam. Dobra, tutaj mamy wejście PS. Zielony od myszki, fioletowy od klawiatury. Tutaj mamy USB-ki, to jest COM wejście. Tutaj mamy drukarkę, tutaj jest karta dźwiękowa, to wejście jest nieobsługiwane, teraz tylko te są obsługiwane. W karcie graficznej mamy VGA. Tutaj jakieś stare wejście. A tutaj wejście, czekaj, zapomniałem. A tutaj mamy kartę sieciową, no wejście od internetu. Tu mamy wejście od zasilania, tu pstryczek. Ten w środku wiatraczek. No i wszystko jest popodpinane, tylko że nie ma RAM. Ale spokojnie, wszystko będzie ok. To co, widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa. Żegnajcie.